Pierwszy dzień Sieradz Open Hair Festival obfitował w wydarzenia. Całe popołudnie można było zadbać o zgrabną sylwetkę i doskonałą kondycję pod okiem instruktorów fitness w rytmie zumby i jazzu. Wieczorem rozpoczęły się wybory Miss Open Hair.
Z numerem pierwszym, drodzy Państwo, Martyna Wójcik przyjechała do nas z Turku.
Z numerem drugim Natalia Kotuś ze Zgierza.
Z numerem trzecim Klaudia Kajl.
Zduńska Wola. I ta blondynka o uroczym uśmiechu z numerem czwartym to Aleksandra Kupiec z Bełchatowa.
Numer 5, czyli Klaudia Marlicka, również reprezentantka z Zduńskiej Woli.
A z numerem szóstym dziewczyna o znanym imieniu i nazwisku Agnieszka Włodarczyk z Bełchatowa.
Siódemka, ciekawe czy szczęśliwa, Paulina Zaręba z Rawy Mazowieckiej.
Z numerem ósmym Natalia Kalemba z Poznania.
I oto zmierza do nas dziewiątka, a dziewiątka to Aleksandra Adamczyk z Piotrkowa Trybunalskiego.
I z numerem 10 ta urocza blondynka to Daria Murowana z Sieradza.
Wasza krajanka, moi drodzy. A oto jedenastka, Angelika Żmijewska, uwaga, aż z Działdowa, wielkie brawa dla niej.
Jechała do Was 12 godzin. Z numerem 12 Kamila Konwerska z Wielunia.
Numer 13 przed wami, drodzy Państwo, a z trzynastką Daria Płóciennik, reprezentantka Aleksandrowa Łódzkiego.
Numer 14 to Monika Schmidt z Wrocławia.
I piętnastka, również sieradzanka, Aleksandra Miller.
15 pięknych dziewczyn pokazało się m.in. w strojach dziennych inspirowanych sieradzkim folklorem i strojach kąpielowych.
I dajcie brawa oto finalistki Miss Open Hair Festival 2014.
W kolekcji Folk Revolution Patrycji Plesiak.
Pomiędzy kolejnymi prezentacjami finalistek publiczność obejrzała równie piękne dziewczyny z zespołu Arabesk. Były też pokazy fryzjerskie.
She comes through the club looking for a good time. Gonna make that shake that money on a dime. Don't be a sugar daddy, she can work it just fine. Up on the table, she'll be dancing all night. Get it up, get it up, won't let you rest. Get it up, get it up, this is not a test. Get it up, get it up, gotta give me your best. So get your ass up, show me how you possess. Get it up, get it up, won't let you rest. Get it up, get it up, this is not a test. Get it up, get it up, gotta give me your best. So get your ass up, show me how you possess.
Wszyscy z niecierpliwością czekali na werdykt jury. Tytuł Miss Dziennika Łódzkiego zdobyła Martyna Wójcik z Turku, Miss Publiczności Agnieszka Włodarczyk z Bełchatowa. Druga wicemiss Aleksandra Kupiec z Bełchatowa. Pierwsza wicemiss Paulina Zaręba z Rawy Mazowieckiej.
Drodzy Państwo, oj dzieje. Nagród bez liku. Kolejny voucher na pobyt w hotelu Podklasztorze w Sulejowie.
Miss Open Hair została
Dziewczyna z numerem 9, Aleksandra Adamczyk! Piotrków Trybunalski.
Aleksandra Adamczyk z Piotrkowa Trybunalskiego. Zobaczcie, piękna dziewczyna.
To jest ten uśmiech, uśmiech zwycięstwa.
Piękne włosy, bardzo zgrabna. Jasne. Panie i panowie, przed wami Miss Open Hair 2014.
Najważniejszy moment, koronacja! Wow! To jest to! Olu, prawdziwa feta!
Olu, powiedz mi, co czujesz w tym momencie?
Zaskoczenie niesamowite. Dziękuję bardzo Państwu.
A my...
Wzruszyłaś się, co?
Tak, wzruszyła się, a my dziękujemy, że byłaś, że wzięłaś udział, że jesteś z nami. Miss Open Hair będzie godnie reprezentować festiwal przez cały rok.
Aleksandra Adamczyk, numer 9, Miss Open Hair 2014.
Jak się czujesz?
Niesamowite emocje, jestem jeszcze w szoku, nie wierzę.
Rzeczywiście liczyłaś na to, że wygrasz?
Nie, absolutnie. To było wielkie zaskoczenie, naprawdę. Dziękuję wszystkim, wszystkim, którzy głosowali na mnie.
Co było najtrudniejsze w tym tygodniu, który spędziłyście w Sieradzu?
Tydzień był wspaniały, wcale nie było trudno, dobrze się bawiliśmy, świetnie się bawiliśmy, przeżyłyśmy niesamowite chwile, zwiedziłyśmy piękny Sieradz i to się liczy.
Jak wyobrażasz sobie swoją rolę ambasadorki naszego festiwalu?
Przede wszystkim będę promować festiwal i miasto <laughs> poprzez włosy, tak, open hair.
Przyjedziesz tu ze znajomymi?
Jak najbardziej. Zabiorę wszystkich do Sieradza.
A zawiązały się już przyjaźnie?
Tak, tak, tak. Akurat dziewczyny tutaj najbardziej.